Dzień dobry, kochani emeryci, drodzy widzowie, wszyscy, którzy zaglądacie tu regularnie i ci, którzy trafili na ten materiał po raz pierwszy. Dzisiaj mam dla was coś naprawdę ważnego, coś, o czym musi usłyszeć każdy senior w Polsce, bo to, co właśnie zaczęło się dziać, dotyczy setek tysięcy osób, a dla wielu będzie to największa zmiana w wysokości świadczeń od lat. I nie, to nie jest plotka, to nie jest internetowa sensacja ani powtarzana z ust do ust pogłoska. To oficjalna, potwierdzona informacja, która od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku zacznie wpływać na portfele i codzienne budżety polskich emerytów. Zakład Ubezpieczeń Społecznych ruszył z gigantyczną operacją przeliczania świadczeń. To nie kosmetyczne poprawki, nie symboliczne trzy złote, które ledwo da się zauważyć. To realna, szeroko zakrojona akcja, która w wielu przypadkach oznacza podwyżki rzędu kilkuset złotych miesięcznie. Średnio ZUS przewiduje wzrost około dwieście trzydzieści złotych miesięcznie, ale to tylko ogólna średnia. Są sytuacje, w których seniorzy dostaną nawet osiemset złotych miesięcznie więcej, a w skrajnych przypadkach wyrównania mogą sięgać nawet czternastu tysięcy złotych. Tak, słyszeliście dobrze, czternaście tysięcy złotych jednorazowej wypłaty dla osób, które przez lata były poszkodowane przez przepisy. Jednak, jak to zwykle bywa, szczegóły mają znaczenie, a w przypadku ZUS-u szczegóły to wręcz cała treść sprawy. Nie wszyscy emeryci dostaną podwyżkę. Wzrost świadczeń obejmie konkretne grupy osób, które spełnią określone warunki. Podstawowym kryterium jest wiek i rok urodzenia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku o przeliczenie mogą występować kobiety urodzone w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i wcześniej oraz mężczyźni, którzy przyszli na świat w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku lub wcześniej. Te roczniki osiągnęły powszechny wiek emerytalny i właśnie one mogą ubiegać się o ponowne wyliczenie swojej emerytury na nowych, korzystniejszych zasadach. Ale na tym lista się nie kończy. Są dodatkowe grupy, które również mogą liczyć na zwiększenie świadczeń, a często to właśnie te grupy przez lata zgłaszały problemy i czuły się zaniedbane przez system. Pierwszą z nich są tak zwani emeryci czerwcowi, osoby, które przechodziły na emeryturę w czerwcu w latach dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziewiętnaście. Jeśli znacie kogoś, kto zawsze narzekał, że gdybym poszedł miesiąc wcześniej albo miesiąc później, miałbym więcej pieniędzy, to właśnie oni. Stare przepisy sprawiały, że świadczenia przyznane w czerwcu były znacznie niższe od tych obliczanych w innych miesiącach. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Trybunał Konstytucyjny uznał tę sytuację za niesprawiedliwą i niezgodną z zasadą równości wobec prawa. Rząd został zobowiązany do przygotowania naprawy i właśnie teraz te zmiany zaczynają działać. Drugą grupą są osoby, które po osiągnięciu prawa do emerytury nadal pracowały, płacąc składki i powiększając swoje konto emerytalne. Wreszcie ich praca zostanie uwzględniona w sposób bardziej korzystny.
Trzecia grupa obejmuje tych seniorów, którzy dostarczyli nowe dokumenty dotyczące stażu, zatrudnienia czy zarobków, dokumenty, które wcześniej nie zostały wzięte pod uwagę. Czwarta grupa to osoby należące do otwartych funduszy emerytalnych i przechodzące na emeryturę przed dwa tysiące siedemnastym rokiem. Dla nich również pojawia się opcja dodatkowego przeliczenia. Piąta grupa to ci, którzy pobierali emeryturę wcześniejszą, ale teraz osiągnęli już powszechny wiek emerytalny, oni także mogą skorzystać z lepszego wyliczenia. Wysokość podwyżek zależy od indywidualnej historii ubezpieczeniowej. Nie ma dwóch identycznych przypadków. Jedni dostaną kilkadziesiąt złotych, inni kilkaset. Osoby, które po przejściu na emeryturę pracowały jeszcze trzy lata, mogą liczyć na około dwieście złotych miesięcznie więcej. Ci, którzy zostali w pracy sześć lat, mogą zobaczyć wzrost nawet o pięćset złotych miesięcznie. Emeryci czerwcowi otrzymają średnie podwyżki między stu sześćdziesięciu a dwustu trzydziestu złotych miesięcznie, plus wyrównania w wysokości od tysiąca do nawet ponad tysiąca ośmiuset złotych. A w najbardziej skomplikowanych, długo ciągnących się przypadkach, gdzie ktoś przez wiele lat opłacał składki, pracował po emeryturze i miał niewykorzystane okresy składkowe, kwoty jednorazowych dopłat mogą sięgać kilku, nawet kilkunastu tysięcy złotych. Dlaczego w ogóle ZUS dokonuje takich przeliczeń? To konsekwencja wielu lat źle działających przepisów, szczególnie tych dotyczących emerytur czerwcowych. Różnice w sposobie waloryzacji składek sprawiały, że osoby przechodzące na emeryturę w czerwcu dostawały zaniżone świadczenia. To była oczywista niesprawiedliwość, którą potwierdził Trybunał Konstytucyjny. Po tym wyroku rząd musiał opracować rozwiązania, które wyrównają straty. Nowe przepisy weszły w życie pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i od razu otworzyły drogę do przeliczeń i wypłat wyrównań. Jak wygląda proces składania wniosków? Dla emerytów czerwcowych sprawa jest wyjątkowo prosta, oni nie muszą robić absolutnie nic. ZUS przeliczy ich świadczenia automatycznie, a pieniądze trafią na konta między lipcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku a marcem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Trochę inaczej wygląda sytuacja pozostałych grup. Osoby, które pracowały po przejściu na emeryturę, mają nowe dokumenty lub należały do O F E, muszą złożyć wniosek ZUS R W P S. Formularz można zdobyć online, w placówce ZUS lub zamówić pocztą. Wniosek da się złożyć osobiście, przez pełnomocnika, listownie lub na platformie usług elektronicznych. Do wniosku warto dołączyć wszystkie dokumenty, które mogą wpłynąć na wysokość świadczenia, świadectwa pracy, dokumenty potwierdzające zarobki, okresy służby wojskowej, urlopy wychowawcze, a nawet dyplomy ukończenia studiów, jeśli wcześniej nie były uwzględnione. ZUS ma do sześćdziesięciu dni na wydanie decyzji, choć w praktyce często odbywa się to szybciej, jeśli dokumentacja jest kompletna.
Czy warto składać wniosek? Eksperci zgodnie twierdzą, że tak, bezwarunkowo. Emerytura po przeliczeniu nie może zostać obniżona. Najgorsze, co może się wydarzyć, to brak zmian. Najlepsze, podwyżka nawet o kilkaset złotych miesięcznie. Dodatkowo wzrosty są wypłacane z wyrównaniem od dnia złożenia wniosku lub od momentu uzyskania prawa do korzystniejszego wyliczenia. Podwyżka netto zależy od podatków i składek. Jeśli ktoś dostanie pięćset złotych brutto, to realnie dostanie około czterysta czterdzieści złotych po odliczeniu składki zdrowotnej i podatku. Nadal bardzo odczuwalny wzrost. Cała operacja będzie kosztować budżet państwa od trzech do czterech miliardów złotych rocznie. Tylko emerytów czerwcowych jest aż trzysta tysięcy, a ich średnie podwyżki wynoszą kilkaset złotych miesięcznie plus wyrównania. Rząd podkreśla jednak, że nie są to żadne prezenty, lecz działania naprawcze mające zrekompensować wieloletnie zaniedbania systemu i uwzględnić dodatkowe okresy składkowe. Fundusz Ubezpieczeń Społecznych i tak otrzymuje coroczne zasilanie z budżetu państwa, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dotacja przekroczy osiemdziesiąt pięć miliardów złotych. Często pojawiają się pytania. Czy każdy dostanie podwyżkę? Nie, tylko osoby spełniające warunki. Czy trzeba składać wniosek? Emeryci czerwcowi – nie. Pozostali – tak. Jak wysokie mogą być wyrównania? Od kilkuset złotych do nawet czternastu tysięcy. Kiedy przyjdą pieniądze? Automatycznie od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a w przypadku wniosków w ciągu sześćdziesięciu dni od ich złożenia. Czy ZUS może obniżyć świadczenie przy przeliczeniu? Nie, to niemożliwe. Nowe przepisy to szansa dla wielu seniorów, by wreszcie otrzymać świadczenia obliczone sprawiedliwie. Przeliczenia będą realizowane etapami, a wyrównania obejmą okres od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do momentu wydania decyzji. Nowe kwoty zaczną obowiązywać od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ustawodawca przewidział pół roku na składanie wniosków, więc kto ma tę możliwość, powinien działać jak najszybciej. Każde dodatkowe kilkadziesiąt, kilkaset złotych miesięcznie może naprawdę odmienić sytuację finansową wielu osób. Cała ta operacja to nie tylko poprawki w systemie, ale realne wyrównanie błędów z poprzednich dekad i przywrócenie równego traktowania wszystkich emerytów. I na sam koniec mam jeszcze jedną ważną informację. ZUS potwierdził także dodatkową wypłatę dla osób urodzonych w latach dziewiętnaście czterdzieści dziewięć dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć. Jeśli nie słyszeliście jeszcze o tym programie, koniecznie zajrzyjcie do komentarza pod filmem, tam czeka na Was szczegółowe omówienie. A ja, jak zawsze, proszę o polubienie materiału i subskrypcję, żebyście nie przegapili żadnych zmian dotyczących Waszych emerytur. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.